Nic mi się nie chce. Kto wymyślił Halloween? Jakiś kurczę psychopata. Dobra, trzeba wstać i coś zrobić. Idę sobie kawę zrobić, bo zaraz zasnę.
Siema, Billy.
Cholera, Kacper!
No co, fajny mam strój?
Yy, jest taki... trochę kiczowaty.
Aha, to się pierdol.
Sam się pier... Ja otworzę.
Cukierek albo
Cukierek albo psikus.
Szatan! Kacper, dawaj wodę święconą!
Nie jestem szatanem.
Szatan mógłby tak tylko powiedzieć.
To tylko dzieci.
Sam jesteś dziecko.